Skoczyłem kogoś na łeb dosłownie.
To musiało boleć.
No, kogoś tak.
Maudit voleur! Je te ferai trancher la main!
Pozostajcie silni, trwajcie w wierze.
Ty, a jakby, jakby tędy wejść?
Choć droga jest długa, a próby liczne, wiedzcie,
Wiedziałem, że w końcu na kogoś wpadnie.
No, to prawda.
Na pewno postradał zmysły.
że Bóg czuwa nad wami. Jego ręka prowadzi naszych wojowników do zwycięstwa.
No, raczej nie.
Najpierw w akce, a zrobi sobie krzywdę, a ja mu wtedy nie pomogę.
O jeny. Tędy może spróbujemy? Nie do końca to mi chodziło.
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze.
Nie, dla świętego spokoju chcę tu, chcę tu wejść.
Zesłał hordy niewiernych wojowników stanęli w
Altair, weź się zdecyduj. Wsiadasz, nie siadasz. Wchodzisz, nie wchodzisz.
Nie powinien tego robić.
No. Myślę, że rzeczy nie powinno tutaj być. A są. Tędy nie chcesz wchodzić, dobra, rozumiem. Tutaj wydaje się być drogą do góry. No ale okej, czy jesteśmy w końcu wyżej niż byliśmy? Hmm, jak się tędy dostać? Fajnie, że to jest flaga i w ogóle, nie? Ale... Casa de Templari, ale się to, ja to chciałbym do góry wejść. O! Tutaj może, tak dosłownie. Złapiesz się, Altair? Altairze, no ja cię proszę. O kur. Nie, to było...
Bądźcie silni, bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się!
Powiedzmy, dosyć oczywiste. Nawet, że mogło się to gorzej skończyć niż i to połowy zdrowia.
Bez naszego wsparcia Ryszard i jego ludzie nie mogą uwolnić Ziemi Świętej.
No to wygląda, jakbym tu tutaj miał jakoś wejść, cholera, potem.
Musimy uczynić wszystko, co w naszej mocy, aby ich wesprzeć.
Mm, tędy, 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 tędy.
Uprawiajcie swe pola, opiekujcie się rannymi, módlcie się za tych, którzy poświęcają się w służbie Panu.
Próbujemy? Mm.
Każdy ma swoją rolę.
I dajemy. Ach nie. Ach nie, wchodzimy tędy. Ostatnia próba, jeśli to, jeśli to nie wyjdzie, no to trudno.
Nie trwóżcie się! Strach i wątpliwość to oręż naszych
Co się stało? Czy robi to z jakiegoś...
Tak.
wrogów. Nie słuchajcie ich kłamstw, zatrutych słów mających was zmylić.
Hop, hop. Okej, tu nie mogę wejść. Tutaj może coś ten?
Gdy poczujecie pokusę, idźcie i
O jeny.
Na pewno
módlcie się.
Dobra, miał być ostatni raz, więc olewam, olewam.
postradał zmysły.
Idę tutaj.
Proście Pana o wskazówki.
Idę tam, bo nie mam pojęcia, jak tutaj wejść.
Jeśli serca wasze są czystymi, z pewnością odpowie.
Pewnością. Dobra, w sumie teraz już sobie uświadomiłem, że lepiej byłoby, gdybym wlazł na górę.
Bądźcie silni, bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się!
Dobra, idziemy tędy, tędy. No strasznie płynność straciliśmy tutaj tego.
Bez naszego wsparcia Ryszard
No i to jest całkiem sporo czasu poleciało na to, cholera, co mi się nie podoba. Może jakoś się domyślę się. Albo po prostu przypadkiem tam wejdę na tą wieżę kościelną. Dobrze by było, prawda? O, odpieprz się, panie. E? Nie wiem, co było z tym, z tym strażnikiem nie tak, ale okej. Dobra, wchodzimy tutaj na tą wieżę.
Wieżę, wieżyczkę. No ale Akka faktycznie widokami to powala. Tak, bo, jest, bo jesteśmy w Akce, prawda? Nic mi się nie porypało. Tak, Akka. Bardzo dobrze. Fajnie wygląda ten cień. Tutaj podeszliśmy pod, po, podeszliśmy pod jakąś warownię większą. Ty, czy tam nie było jakiejś drogi do, za, do wejścia na tą katedrę? Cholera, nie wiem. No spoko, czy dosta dostanę tego zooma normalnego, czy nie? Nie, w sensie nie jak tam wleźć. <laughs> Teraz może jakoś od środka się da. Ehm, tutaj, dobra. Ej, gdzie? Właśnie. O, o. Bye bye.
Saraceni zostają pobici na każdym kroku.
Chciałem do niego dojść, prawda? Nie żeby tutaj siano stało, nie?
Wyparli.
Gdy Animus ostrzega, że obserwuje cię czujnie.
Eee, także ten, <laughs> tego, <laughs> to dobry skok wiary, nie?
Pokój i bezpieczeństwo, bracie. Mam wrażenie, że nie zaznam żadnego z nich. Może mi się należało.
Może tak być.
Byłem zbyt pewny siebie i Wilhelm nasłał na mnie swoich łuczników.
No.
Rozprawiłbym się z nimi, lecz, prawdę mówiąc, brak mi umiejętności. Czy zechciałbyś odszukać ich i zabić?
Hmm, okej.
Jeśli się zgodzisz, może znajdę dla ciebie coś przydatnego. Uważaj jednak, żeby cię nie zobaczyli.
Okej, tak, tak mi ktoś mówił jednak, że to może być dobre. Eee, okej, tutaj mam cele. No to wystarczy tylko, że oni mnie nie zobaczą, tak? Czy mnie ma nikt nie zobaczyć?
Saraceni zostają pobici na każdym kroku. Wyparliśmy ich z Akki i pędzimy przez kraj.
Oj, parę miedziaków. Do paru miedziaków i co?
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
No i fortuna, kurde. Tak, mam.
Błagania do Saladyna, by ten ich
Dobra, udało mi się tutaj wejść na...
poniesie on klęskę, gdyż nikt nie może stanąć.
Nie, nie, to tylko... Tak jak wiadomo, to tylko inni mają mnie zauważyć, prawda?
Łaska Boża jest jeno kwestią.
<gasps> No gdzie ty tam popało skaczesz? Nie wiem, co z tej gry, co dzisiaj z tą grą.
A co on sobie myśli?
Czy to jest kwestia tego, że ja coś robię źle, czy co, ale no wybitnie chujowo dzisiaj idzie. Tutaj będzie nasz drugi cel za winklem. Używam tutaj największych zdolności po, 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 pozwalających nam widzenie przez ściany. Ale okej. Poza tym nawet myślę, czy myślał nad zdjęciem naszego przyjaciela, bo to chyba chodzi o tą osobistość tutaj z noża po prostu. No, chyba nie będzie takiej potrzeby. No.
Powstrzymać asasyna!
Oho, no kurwa, no nie. No nie. No nie, ostatni, no. Ej, spadnij sobie stąd. No, nieważne.
Panie, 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 no. No dobra, no należało się, no skopałem misję, skopałem. Skopałem, skopałem, skopałem. Chociaż mnie to mechanika zaczyna naprawdę irytować. No będę znowu pięćset godzin poświęcał na to, że po prostu robić to samo, to samo, to samo, ale jak coś mi się jakiś nowy znaczek pojawił, nie? Tylko mi się wydaje.
Mais que lui prend-il à celui-là?
Tutaj muszę wracać, dobra. Cześć, cześć, witam. Ja już tutaj wracam.
Nie, proszę, nie odchodź! Proszę tylko o parę miedziaków.
Po co ktoś miałby to robić?
Hmm? Miałem inform- informator jakiegoś powodu, jeszcze namierzać, dziwna sprawa. Dobra, wracamy do ukrytego ostrza. O kurwa, dobra, to było szybkie. Witam, żegnam. Co to może pójść nie tak?
Że Bóg czuwa nad wami. Jego ręka prowadzi naszych wojowników do
Eee...
Nie, nie rozumiem.
Tak bez
zwycięstwa.
Jestem biedna, panie, potrzebuję
obrazy, troszkę coraz mniej mi się chce już grać tą gierkę.
A wkrótce w Jaffie.
Chciało się jakoś przeskoczyć, prawda? No po cichu zabił wszystkich, tak. No wiecie co, spróbujemy tutaj jak...
Nie trwóżcie się.
Spróbujemy tu jakąś napałę.
Potrzebuję pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna.
Strach i wątpliwość to oręż naszych wrogów.
Dobra, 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 dobra.
Nie słuchajcie ich kłamstw, zatrutych słów mających was zmylić.
Mm, mieczyk. Znaczy ukryte ostrze oczywiście.
Gdy poczujecie pokusę, idźcie i módlcie się.
Okej, raz.
Serca Niech to.
Dobra, no spokojnie, bo emocje tutaj nie są wskazane.
Gdzie jest? Więcej tutaj.
Za tym winklem będzie nasz przyjaciel, prawda? Dobrze myślę. No faktycznie, mógł mnie zauważyć, no ale... Jednak dobrze, że nie zauważył. Cicho, sprawnie. Cholera. Niechże, odwróć się, przyjacielu. Dobra. Git. Problem z głowy. Teraz wystarczy tylko nie spaść komuś na głupi ryj. No. Mechanika mnie tutaj czasami naprawdę dobija. Mam też taką szczerą nadzieję, że nagle nic się tutaj nie zmieni, że nic się nie zrespił magicznie na dachu, ani nic. Nie wiem, po co ja to robię. Też mnie to zastanawia. No tak, tak, tak. O, zeskoczyłem na dół, nie? Zgin sobie. No, jest tu flaga, ale mamy chwilowo. Yy, w centrum braku zainteresowania. No bo to jednak... Już wolę świętego spokoju dojść sobie tam na chillu. Na chillku, dobra, hop, hop. Ach, te animacje piękne. U, dobra, już myślałem, że to jest woda, nie?
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Jezu, jak ja bym się poczuł, nie?
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Tak, że po prostu bym po prostu się tak spizgolił na dół.
Dziękuję, Altairze. Znów mogę poruszać się wolno po mieście.
No i mnie wszyscy znacie, widzę, nie?
Przyjmij w zamian mapę, którą sporządziłem.
No spoko.
Zaznaczyłem na niej pozycję pozostałych łuczników Wilhelma.
Hmm.
Przyda ci się, jeśli znajdziesz się w jego fortecy.
Nieznany assassin.
No ale okej, co to jest? A, próba flag. No to z dzisiejszym działaniem tych mechanik, nie, to w ogóle na pewno będzie bomba. No ale okej. No nie, nie mogę być sceptycznie nastawiony, lecę tam. Lecę tam.
Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami.
No, no, no. Nie, choroby też nie roznoszę. Dlatego nie jestem Wiedźminem, więc też, też się mogę cholera zarazić. Po, po, po co mi to? Muszę podejść bliżej.
Już wróciłeś, Altairze? Zawsze potrzebujesz pomocy przy brudnej robocie.
No, witam cię. Jak, jak ja cię lubię.
Tym razem Al-Mualim nie wydał żadnych rozkazów. Dla własnej przyjemności proszę, żebyś przyniósł mi flagi Masjafu, które ukryłem w dzielnicy Ryszarda.
Eee, Okej, wiem, czyj to jest głos.
Ponieważ w przeciwieństwie do innych jestem lojalny, powiem ci, co mówią mieszkańcy Akki.
O, widzę już tu tego aktora głosowego.
To ważne. Tym razem spróbuj jednak wrócić szybciej niż ostatnio.
Dubbingował Ezreala w Lidze Legend. Grał Kubę w rodzinie zastępczej. A ja dalej nie pamiętam cholery jego nazwiska. Przykre. A dobra, zapominam cały czas, że pierwszą flagą jest ten ziomek.
Boli!
Ty gdzie?
Błagam, przestań!
Elender
Co się stało?
Hmm.
Sterben!
Czy on mi po niemiecku coś mówił?
Elender Dieb! Du wirst sterben!
Tak to brzmi. Tak, to brzmi jak niemiecki. No tak jakby je groził śmiercią chyba, ale głowy nie dam.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Eee, no w sumie Niemcy zaczęli w sumie te krucjaty. I to wielkie, wielki kościół niemiecki, czy jak to się zwało, prawda? Też coś, to miał tam swoje trzy grosze. Nie, wisi mi to, co tam robicie. Nie, ja, ja chcę, ja chcę jedną rzecz, prawda, zrobić tutaj. Flagi. <laughs> Flagi, flagi, flagi.
Robisz mi krzywdę!
Jeszcze mi to dwie minuty zostały. No gdzie ciul?
Po co on to robi?
Właśnie. Właśnie, tu jedna flaga tu jest. Zejdź tutaj.
Widziałeś kiedyś coś takiego?
Zejdź tutaj. Nie spadnie, na, nie spadnie na tego ziomka, dziękuję. No i mamy. No, minutka.
Twa ciężka praca sprawia, że zmieniam zdanie o tobie.
Minuta dziesięć.
Oto co wiem o Wilhelmie z Montferratu.
Mm, jak ty się nazywałeś, cholera? Naprawdę lubiłem tego aktora.
Pokłócił się z Ryszardem, zanim król pojechał do Jaffy.
Lubię dalej. Ma świetny głos.
Od tamtej pory Wilhelm siedzi w swej cytadeli w otoczeniu armii.
No dziwię się, dopiero teraz założyłem.
Czy zdołasz go zaatakować przy tak szczelnej ochronie?
Eee. <laughs> Powiem tak, zaatakować go...
To się okaże, ale osobiście mam wątpliwości.
Znaczy wątpliwości co do tego, że mi się uda, czy wątpliwości, czy że należy mu to? Znaczy, że, nale... że wyrok został sprawiedliwie podjęty. Dobra. Okej, okay, to jest ocaleniec, chwilowo go olejemy, nie mam pojęcia, jak tutaj wejść. No dobra. No tak, zakładam, że tutaj da mi to prawdopodobnie jakiegoś ocaleńca kolejnego. Nic więcej, ale okej. Tutaj to wygląda jak na miejsce, bo jak powiem, w którym ma to się wszystko dokonać, prawda? No ale...
Młody człowieku.
Bardzo dobrze miałeś szczęście, starszy człowieku. Ten głos też jest znany, cholera. Tego dziadka, który to mówił. Ja nie mam pojęcia, czyj to był głos. Halo, co to ma być? Ktoś mi widzi, ktoś się zaraz zdenerwuje, tylko pytanie kto i czemu.
Kogoś zdenerwowałem tym wiszeniem. Templar pewnie. Nie. Nie, nie mam pojęcia, co się tam stało. Ale mogę tam mur wleźć, nie? O cholera. No. Nie powinno mnie tutaj być. Oj, nie powinno. Mocno mnie to nie powinno być. O kurczę. Że was tu jeszcze jest? No, cała, cała forteca. Chyba się przez przypadek zaatakowałem. O. Ej, nie ta broń, mam złą broń w ogóle, broń, halo. Nie ta broń. Nie chciałem ostrza, nie chciałem ostrza. Puść się, puść się, puść się, puść się, puść się. Wyłącz walkę i wypierdalaj stąd, stary. Cholera. Jakby to powiedzieć, nie do końca o to chodziło. Mechanicznie, ale no nieważne.
Kiedy Animus ostrzega, że obserwuje cię czujnie.
Okej, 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 wszystko rozumiem. Prawdopodobnie tutaj będziemy mieli tą misję do zrobienia. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, sobie tutaj ustawimy ten punkcik z powrotem. Nie, ja tu, ja, ja wracam do tej fortecy. Ale to wygląda przypadkowo jako, jako takie trzecie wejście. No dobra, tutaj nie chciałbym rycerzyka popchnąć. Na szczęście tutaj się mnie nie za bardzo kojarzą jeszcze. Jak nie chciałbym go popchnąć, żadnego ze strażników. No bo to jednak syf się może zrobić. Tutaj ja muszę wejść tam chyba, nie? Tak. Czy jest opcja inna, żeby wejść tam w miarę nie wchodząc na mury? Uuu. Dobra, dobra, dobra. Tak, to Niemcy! Ewidentnie. Dobra, okej. Jestem prawie przekonany... Cholera. Jestem prawie już pewny, że tutaj po prostu będziemy mieli... O kurwa, wiedziałem, nie? A jebać was, nie? Jebać was, idziemy stąd w pizdu. Albo i nie. Drabajna, drabajna, drabajna. Dobra, ja tu tylko lecę, lecę już po jedno. Już narobiłem syfu, <laughs> walić to. Działanie po cichu średnio idzie. Dobra, o jeny. Też nie o to mi chodziło. Dobrze ci poszło, kolego. Bam bum. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Mogę tutaj się wpierniczyć. I tutaj, jeśli będę zrozumiał, tak to będzie od uja. Puść mnie tutaj. Póki mnie nie zastrzelą, będzie dobrze. Nie, nie, jestem w dobrym miejscu, mi się wydaje. Mogę tutaj się z nim bawić, dopóki ktoś tutaj nie przelezie. Dobra, idę tutaj. Nie chcę to... To wiesz... Pff, ziomek zeskoczył na dół. Spoko. Okej, niech im tutaj przejdzie ten wkurw na mnie.
Dobra, panie Ratę! Nie będę się krył jak szczur! Ale fakt faktem przydałoby się jakoś dowiedzieć, jak tam kurde do wejść na to. Na to gunwo. Bo chwilowo nie wiem, tutaj nie skoczę, nie? Nie. Nie, nie, na to nie zaskoczę. O, dobra. W sumie się tego nie spodziewałem. Co, tutaj doskoczysz? O ty, o ty szczwany bobrze. Hmm, czy by takiej była po posiadłość po Barbarossie? Cholera. No w sumie to wojska niemieckie. Znaczy niemieckie, pardon. E, jak to się ładnie zwało wtedy? <laughs> Cholera, nie pamiętam. Ichniejsze wojska tam miały prawo być. No w sumie oni byli bardzo chętni do rozpoczynania tej krucjaty, prawda? Wezwali się na... Znaczy stawili się na wezwanie papieża. Ale czy oni już pod koniec też tak czynnie brali udział? Hmm, nie byłem taki pewny, chociaż z drugiej strony nie jestem aż taki obeznany w tych tematach, prawda? Tak, tam jaki burdel, nie? Ja tu sobie na spokojnie. Ale jaki są będzie skok wiary? O, a nie, nie będzie, cholera. Teraz tak myślę, no jak, jaki będzie skok wiary, jaki będzie? No do tego siana, z którego właśnie wylazłem, nie? Będzie skok wiary. I powiedz mi, że wlazłem tutaj tylko po ocaleńca, nie? Powiedz mi to, gro. Będę przeszczęśliwy. Chociaż szczerze, dla samego widoku, cholera. No, tutaj powinna być pierwsza misja, naprawdę. Jako to wprowadzenie. I ocaleniec! Wlazłem tu tylko do niego, nie? No dobra, ale kij. Jakoś jestem tam w miarę dumny z tego, że wlazłem. Cholera, ty przydało się jakoś tutaj zejść w miarę. Nie, nie, nie chcę nikogo wkurwiać. Ziomek mnie chyba nawet nie zauważy, więc jest git. Mnie tutaj być nie powinno. Nie tylko hipotetycznie, praktycznie też tutaj być nie powinno. Wlazłem w te głębsze jeszcze. Jestem w tych głębszych strefach, nie? Ta. Jest git. No za co no? Panie kierowniku, no za co mnie tutaj gonić? Dobra, gdzie ja mogę iść? Tutaj nie mogę iść, bo nie wiem jak tam wejść. Tutaj jeden z tych punktów prawdopodobnie to będzie targ, więc dobra. Dobra, kij z tobą. Okej, będę strzelać. Niedobrze. Niższy sen, niższy sen. Tutaj jest ziomek po mojej lewej stronie, po mojej prawej stronie.
Czy ktoś widział, dokąd pobiegł?
No myślę, że tak, <laughs> niestety. Wiem, że mam łucznika za plecami. Skoczę sobie tam spokojnie. Tak, lepiej ich nie mieć na, na plecach.
Pewnie już uciekł. Nie ma sensu tu czekać.
Francuzi? No, no, brali udział, prawda? Anglicy, Francuzi i Niemcy brali udział w trzeciej, trzeciej wyprawie krzyżowej, więc w sumie te głosy mogły się zgadzać. Ała. Nie, dobra, nie, nie jest źle.
Dziwne. Jeśli zrobi sobie krzywdę, ja mu nie pomogę.
To dobrze, nie, nie, ja ci nie wymagam. Po prostu, żeby, żebyś mi tym mieczem nie machał, prawda? Po plecach, bo to mo można naprawdę podrapać kogoś tym mieczykiem. Aha. Dobra, muszę teraz wejść tam na górę, prawda? Tutaj. Dobra, okej. Czemu? No bo mogę w sumie. E, chyba będę się tędy tutaj wejść, nie? I powiedz mi, że dolecę. Dobra. Dein Gott. Gott mit uns!
Krzycz ile chcesz, to nic nie zmieni.
Ciekawe, czy to się będzie na górze. Nie no, o, my... Tak już myślałem, kurde, wieża obserwacyjna, po, po co obserwator, nie? Oj, dobra, chyba przez przypadek. Dobra, nieważne. Bóg o mnie zapomniał, eee. Znaczy chyba tak to powinien się tłumaczyć. Ale mogą mnie dosłyszeć.
Niewierne psy?
A ocalenie jest po prostu, nie? Tak. Tutaj się okaże, jak cholera. Już jeszcze mam trzy punkty inne, dobra. Dobra, już wiem, że tutaj coś się będzie działo. Strażnicy.
Où vas-tu comme ça, vieillard?
Dobra, dobra, dobra. Ja rozumiem, że żab może tutaj nie być, ale... Tutaj potem będzie tysiąc komentarzy. Przecież to nie ten język. Ty idioto, prawda, i tak dalej. A. Człowiek jest istotą omylną, prawda? Tutaj, żeby nie powiedzieć pomyloną. Cieka- ciekawe jest na siano, prawda? Na pewno się przyda komuś na dachu siano. Dokładnie w tym miejscu. A, to jest fajne. Miło, że się nie złamało. Jakby była, jakby była mechanika, prawda, że jest szansa na złamanie się deski tutaj w Asasynie. Ile by to osób wkurwiło. Ech. Naprawdę. <laughs> A, ciekawy jestem, o ile ciszej mówię. Bo wiem, że na pewno mam teraz mikrofon oddalony od siebie. O, już będzie sześć minut nagrania. Okej, wiecie co, szczerze, chyba bym sobie odpuścił jednak skakanie tutaj. A, nie widzę siana, B, już straciłem zaufanie do tej mechaniki. Tutaj jest informator. Powiedzcie mi, że to jest targ. Byłaś. Znaczy byłaś, puśćcie. Niektórym nie trzeba powtarzać. Informacja? Aha, okej. Dobra, znowu pewnie jakieś do przekręty. Chociaż w sumie te stragany to też może być objęte jako targ, nie?
Jo, jo, co tam?
Posłuchaj mnie, Altairze. Wilhelm z Montferratu zastąpił wielu uczciwych kupców w tej dzielnicy ludźmi wiernymi jego sprawie.
Mhm.
Zamierza osłabić wiarę w króla Ryszarda, żądając wygórowanych cen za kiepskie towary. Trzeba pozbyć się tych przekupnych handlarzy.
Okej, okej.
Znajdź ich stragany i zniszcz je.
Znaczy coś było, że polityka nas nie interesuje, nie? I tak dalej. Ale, no właśnie. A najpierw sobie tam, o właśnie, shift, tak? A przycisk pierwszy i... Dobra, ja wiem. To jest przycisk pierwszy.
Nie, proszę, nie odchodź! Proszę tylko o parę miedziaków!
To jest pierwszy stragan.
A!
Uważaj, mnichu!
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
Hmm, co będzie łatwiejsze? Dobra. Tutaj więcej osób, więc tutaj będzie potem ciężej się dobić. Ten stragan to jest ten, tak?
Otwórz oczy, cholera!
Dobra.
Gin, poganinie! Nie uciekaj!
Oj, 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 znaczy, no w sumie może być. Ja mam sobie tu jedną osobę.
Puszczę ci krwi! Myślisz, że mnie zgubisz?
Oj, puść się.
Jest w ślepym zaułku, mamy go głową!
Oj, o, dobra.
Jesteś mój!
Spodziewałeś się tego, panie? Muszę, muszę, muszę któregoś z was tutaj cholera jeszcze... Mm, dobra, kij. Mamy dwie minuty, nie? To ja jeszcze zdążę tak naprawdę sobie...
Dojcie mi na drogę! W końcu się zmęczy!
O!
Dogońcie go!
Dobra, bo słuchajcie, jedno ale, nie? Gdzie są kurwa ludzie?
Nie masz szans!
Udało się?
Poddaj się!
Nie wiem, nie widziałem. Cholera.
Wracaj tu!
Bardzo, mo bardzo możliwe, że się udało, nie? Ale...
Wszędzie! Widzę go!
Kurwa, <laughs> niepotrzebnie chyba chodziłem. Ej, no po... Dobra.
Nie masz szans! Poddaj się!
Nie mam szans?
Proszę, nie zabijaj mnie, pomocy!
Dojcie mi na drodze!
Nie miałem...
W końcu się zmęczy!
Dobra, już mogłem tam niżej, prawda? To załatwić. W sensie zgubić ten pościg. Nie, cholera, nie, chyba mi się udało przypadkiem jakoś.
Tu go nie ma! Poszukajmy gdzie indziej!
<laughs> Banda Januszów, nie? Kurde, siedzą no, pięciu chopa stoi na dachu. Obok są wiszące ogrody, jedne jedyne. Hmm, ciekawe, kto to mógł być i co się mogło z nim stać. No ale dwie minuty zleciało szybko. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie przesterów.
Dziękuję za pomoc, Altairze.
No, udało się.
Choć może dla ciebie niewiele to znaczy, przysłużyłeś się ważnej sprawie.
Nie no, spoko, spoko.
Ten papier może ci się przydać, gdy spotkasz się z Wilhelmem.
O. Chociaż zakładam... Hmm. Hmm, post był tutaj, nie? Tak.